Ta ustawa łamie standardy prawa człowieka, łamie konstytucję. To co, pan Piotr, prokurator stanu? W tym Trybunale Konstytucyjnym będzie oceniał, czy ona łamie standardy praw człowieka, czy nie. Dopiero następny podpisał ustawy, ale wydaje mi się, że to jest skład pięcioosobowy.
Pięciosobowy, czyli polityk
Tak. Ale proszę państwa, ta ustawa łamie konstytucję, łamie wszystkie instytucje łamie standardy praw człowieka, absolutnie. No, ale wie pan co, jedno rzecz muszę powiedzieć. Powiedział, że rozmawiał z premierem Morawieckim, że on na forum europejskim rozmawiał o wpływach rosyjskich w Unii Europejskiej. Rozumiem, że premier Morawiecki będzie rozmawiał z prezydentem Macronem o tym, jak się obślizgiwał z Marine Le Pen, która jest jawnym agentem rosyjskim, wywiązywała swoich
Dzień dobry, witam na konferencji prasowej, w której weźmie ze mną udział pan Piotr Cieplucha, wiceminister sprawiedliwości. Szanowni Państwo, pan prezydent zdecydował się podpisać ustawę o Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów w Polsce. Suwerenna Polska tę decyzję przyjmuje z satysfakcją, ponieważ od wielu miesięcy powtarzamy, że wpływy rosyjskie powinny być zbadane, jeśli chodzi o polskie życie publiczne, o instytucje polskiego państwa, ale również kluczowe sektory bezpieczeństwa Polski, w tym bezpieczeństwa energetycznego. Jak wiecie Państwo, spośród polityków Solidarnej Polski pan minister Kowalski, pan poseł Gosek składali propozycję komisji śledczej, ale na początek właśnie w tej sprawie, ale na początek chciałbym wskazać, że ta dzisiejsza panika w szeregach Platformy Obywatelskiej, widziałem przed chwilą konferencję SLD, również bardzo duże emocje, ale przecież to Donald Tusk kilka miesięcy temu apelował, by powstała komisja, która właśnie będzie się tym obszarem zajmować. Pan prezydent dzisiaj po prostu powiedział: sprawdzam. Co ważne oraz niezwykle istotne, to fakt, że ta komisja będzie mogła rozpocząć niedługo pracę i Sejm będzie musiał wybrać członków tej komisji, by tę pracę rozpoczęła i oczywiście suwerenna Polska w tym procesie będzie aktywnie uczestniczyć. Będziemy rozmawiali z przyjaciółmi z Prawa i Sprawiedliwości o wskazaniu jak najlepszych kandydatów, ponieważ wyzwanie, które będzie stało przed komisją, jest niezwykle ważkie i odpowiedzialne sformułowanie składu komisji będzie wymagało od zgłaszających oraz od Sejmu wyboru osób o różnorodnym doświadczeniu i kompetencjach i dlatego też już dzisiaj informujemy Państwa, że my w tym procesie będziemy uczestniczyć aktywnie z tego powodu, że sprawa jest dla nas bardzo ważna. Chcemy wyjaśniać, czy Rosjanie w czasie rządów Platformy Obywatelskiej, ale wiecie Państwo, że zakres czasowy jest szerszy niż rządy Platformy Obywatelskiej, Czy Rosjanie mieli łatwo wprowadzić swoje różne interesy polityczne, ekonomiczne w Polsce, czy ktoś im to ułatwiał, czy mieli po prostu silne wpływy, jeśli tak, to gdzie i kto się do tego przyczynił. Druga bardzo ważna kwestia, która budzi emocje w debacie publicznej, jest to kwestia skonstruowania samej komisji. Chciałbym Państwu tak historycznie może oddać atmosferę. Podobna atmosfera fałszywych oskarżeń, mówienia o jakichś trybunałach ludowych towarzyszyła powołaniu Komisji Weryfikacyjnej do spraw reprywatyzacji w Warszawie. Działo się to w 2017 roku. Wówczas też mówiono, że to będzie taki organ, który niewiele wyjaśni, będzie tylko, <clears throat> że narusza prawo, sama taka konstrukcja. Jeśli chodzi o prawo i możliwość działania takiej komisji, liczne orzeczenia sądowe po latach jak najbardziej zweryfikowały jako fałszywe te wszystkie oskarżenia, które padały pod adresem Komisji Reprywatyzacyjnej, ale z drugiej strony komisja odzyskała dla Warszawy gigantyczne mienie. Po latach to już miasto stołeczne Warszawa współpracuje z komisją, by jeszcze liczne pozostałości patologii reprywatyzacji warszawskiej wyjaśniać. Współpraca z innymi organami państwa, takimi jak prokuratura czy sądy, była płynna. Nikt sobie nie wchodził w drogę, a raczej ustalenia wzajemne stanowiły wzajemne uzupełnienie doprowadzonych postępowań. Więc tutaj zachęcam do tego, by obniżyć emocje tej debaty, które wywołuje sama Platforma, która zorientowała się, że ich strategia na przypisywanie rzekomo wpływów rosyjskich aktualnemu obozu rządzącemu będzie sprawdzona, bo wszyscy doskonale pamiętamy, jak Donalda Tuska określano w rosyjskich mediach, nasz człowiek w Warszawie. Pamiętamy kontrowersyjne umowy gazowe, które gdyby były w pełni realizowane, nie byłyby tam pewne zmiany. Polska sytuacja energetyczna byłaby o wiele gorsza w związku z wybuchem wojny na Ukrainie i wiele innych rzeczy. Media informowały ostatnio o tym, że nawet Putin miał gdzieś śpiewać na jakimś festiwalu w Polsce, były takie plany. Pan Sikorski również mówił życzliwie o Rosji, że poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości z lat 2005-2007 był przedstawiany jako rusofobiczny wręcz. Prawica była przedstawiana jako środowisko, które utrudnia współpracę z Rosją, a Platforma dokonała tej zmiany. No, to wszystko działo się w rządach Platformy Obywatelskiej i po prostu ta komisja będzie badała, dlaczego tak, a nie inaczej kreowano polską politykę zagraniczną, polskie bezpieczeństwo. I Polacy zasługują w związku z tym apelem sprzed kilku miesięcy Donalda Tuska, by tę prawdę poznać. Więc z pewnością komisja ma ważne zadanie do wykonania. Emocje, które towarzyszą dzisiaj tej debacie, raczej wskazują na to, że niektórzy próbują uciec od tej debaty, mimo że sami ją rozpoczęli, a Komisja w mojej ocenie, w ocenie Suwerennej Polski również zasługuje na szansę. My tę szansę komisji daliśmy w głosowaniu. Będziemy dalej kibicować, by ta komisja została w sposób odpowiedzialny sformułowana, żeby szybko podjęła pracę i po owocach ich poznamy. My komisji dajemy szansę.
A proszę powiedzieć, a kogo z rządzących obecnie?
Jeszcze, panie redaktorze, jeszcze pan minister Cieplucha.
A, jeszcze pan Cieplucha, przepraszam. Zachowałem się jak szczeniak, więc ktoś nie poczuł.
Nie szkodzi.
Spokojnie, panie redaktorze.
Dobra.
Szanowni Państwo, dzisiaj musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo proste pytanie. Czy w istocie chcemy do deputinizacji Polski, czy też nie? Proszę zauważyć, że po dzisiejszej decyzji, którą zakomunikował pan prezydent Andrzej Duda, możemy zaobserwować istny amok w szeregach Platformy Obywatelskiej i, co ciekawe, SLD. Uderz stół, a nożyce się otworzą. Czego w rzeczywistości obawiają się politycy tych dwóch formacji, skoro formułują takie zdania, że nie mają czego się obawiać, że mają czyste ręce w tym zakresie. My jako środowisko Suwerennej Polski już od dawna proponowaliśmy zbadanie sprawy wpływów rosyjskich wśród polskich polityków. Między innymi taka inicjatywa miała miejsce w grudniu 2020 roku. W ostatnim czasie, kilka miesięcy temu, miała miejsce konferencja prasowa, o której pana ministra Janusza Kowalskiego, o której mówił przed chwilą pan minister Sebastian Kaleta. Niemniej jednak, szanowni państwo, fakty historyczne. Fakty historyczne są następujące. Mamy 2010 rok i Donalda Tuska, który za pośrednictwem rękoma wicepremiera Waldemara Pawlaka doprowadził do zawarcia niekorzystnej w naszej ocenie z punktu widzenia polskiego interesu narodowego umowy gazowej z Federacją Rosyjską. Wtedy, w tym samym roku mamy do czynienia z taką sytuacją, że polska spółka EuRoPol Gaz umarza miliardy złotych Gazpromowi. To również w naszej ocenie budzi poważne podejrzenie działania na szkodę interesu państwa polskiego. Lata rządów Platformy Obywatelskiej i PSL-u to także zamrożenie inwestycji Baltic Pipe i zmiana przeznaczenia terminala gazowego w Szczecinie. To również kwestie związane z odejściem od dorobku świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego w dziedzinie szeroko rozumianej geopolityki, w dziedzinie budowy relacji i upodmiotowienia państw naszego regionu, państw Europy Środkowo-Wschodniej, gdzie mieliśmy chociażby projekt budowy rurociągu Odessa, Brody, Płock, Gdańsk, w którym kaspijska ropa miała być tłoczona do naszego regionu Europy i do innych państw europejskich, tak by w jak największym stopniu uniezależnić nas od surowców z Rosji.
Czy generalnie wprowadzenie, zastąpienie tej polityki, która była wcześniej prowadzona, polityki upodmiotowienia państw Europy Środkowo-Wschodniej, partnerstwem wschodnim Unii Europejskiej, które w istocie realizowało wyłącznie interesy Rosji, Francji i Niemiec w tym zakresie. Także te wszystkie sfery uważamy, że trzeba jak najszybciej i jak najbardziej dogłębnie zbadać.
I teraz czekamy na Państwa pytania.
To teraz, a kogo z obecnie rządzących państwo i panowie widzieliby jako wezwanego przed tą komisję? Premiera, ministra sprawiedliwości, kogoś innego, aktywów państwowych.
Szanowni Państwo, decyzja o prowadzeniu postępowań, o wątkach, które będą badane, o sposobie prowadzenia postępowań w tych konkretnych wątkach będzie podejmowała sama komisja, kiedy zostanie sformułowana.
No ale wiem, ale pytam panów o zdanie, no, o opinię.
Natomiast jestem przekonany, że każda z osób wezwanych przed tę komisję, jeśli nie ma niczego do ukrycia, się przed nią stawi.
Ale kto?
I w jakiej kolejności będą to, jeśli będą prowadzone przesłuchania, jaką taktykę obierze komisja, to jest jej decyzja, ponieważ sam jestem członkiem takiej komisji i wiem doskonale, że najpierw się sprawdza dokumenty, potem w oparciu o dokumenty dalszym źródłem dowodowym są przesłuchania i wówczas podejmuje się decyzję również jeśli chodzi o taktykę procesową, jaka kolejność przesłuchań powinna być.
A może momencik, momencik, momencik.
Jeśli pan pyta o konkretne osoby, osoby, które podejmowały decyzję o tym, żeby przykładowo jak pan Donald Tusk mówił o tym, że trzeba rozmawiać taką, jaka ona jest i że trzeba po prostu przyjąć do wiadomości, że z Rosjanami musimy się dogadywać,
No dobrze, Donald Tusk to już wiemy, a ktoś z rządzących obecnych.
to panie redaktorze, komisja ma zakres działania do 2022 roku, więc zapewne osoby, które zajmowały się energetyką po 2015 roku, jeśli chodzi o umowy gazowe, odkręcały te wszystkie umowy z czasów Platformy na przykład, to te osoby z pewnością swoją wiedzą powinny się podzielić z komisją.
A pan może pan Cieplucha nam powie jakieś nazwisko wymieni.
Nie, nie wymienię nazwiska, ponieważ to jest kompetencja komisji. My nie jesteśmy członkami komisji, która ma dopiero powstać.
Ale wie pan, ja pytam pana o zdanie, a nie o kompetencje.
No przed chwilą wypowiedzieliśmy nasze zdanie.
Każdy ma jakieś swoje zdanie. Na przykład pan Kowalski mówi, że powinien stanąć Tusk. A panowie kto?
Panie redaktorze, pan zadaje pytanie, kto powinien stanąć, bo macie na pasku Lex Tusk, o, sam chcą tego ale panie redaktorze, komisja zostanie sformułowana, przedstawi plan działań i będzie przesłuchiwała świadków zgodnie z przyjętym planem działań.
Nie, nie, pytam w imieniu naszych widzów.
Uważam, że żaden polityk w Polsce nie powinien bać się przesłuchania przed tą komisją, ponieważ sprawa bezpieczeństwa Polski i nieulegania rosyjskim wpływom i w szczególności nieulegania rosyjskim wpływom to jest cecha, która powinna charakteryzować każdego polityka w Polsce.
Skoro głosowaliście, no to o kogo chodzi, panie ministrze, no?
Ale Głosowaliśmy, ale panie redaktor, my nie głosowaliśmy za tym, żeby przesłuchiwać konkretne osoby, tylko żeby powstał organ, który właśnie zbierze dokumenty, przygotuje plan działania i wówczas podejmie decyzję o tym, kto najwięcej wniesie do tych postępowań.
No właśnie jakieś nazwisko. Głosowaliście za tą komisją, być może będziecie jej członkami.
Pan
A kto z
A pan jako
zdecydowałby się
Solidarnej
wiceminister,
stanąć na czele tej komisji?
Polski? Właśnie.
Suwerennej, panie redaktorze, suwerennej.
A przepraszam bardzo, suwerennej. Kto z suwerennej Polski stanąłby i czy na przykład pan by stanął na czele tej komisji?
czy pan by przyjął zaproszenie?
A może pan Cieplucha?
Panie redaktorze, będziemy rozmawiać z przyjaciółmi z Prawa i Sprawiedliwości o tym, w jaki sposób stworzyć listę kandydatów. Uważamy, że w gronie naszych przedstawicieli oraz ekspertów, od których czerpiemy wiedzę, jest bardzo dużo osób, które zadania, które stoją przed komisją, czyli badanie wpływów Rosji w sektorze przede wszystkim energetycznym, jak i również kreowania stanowiska Polski wobec Rosji w latach rządów Platformy Obywatelskiej, ale również w okresie naszych rządów, będą w stanie sumiennie wypełniać tak, żeby państwo nie mieli wątpliwości, że komisja
A pan by przyjął
Ale bo
spełnia swoje zadania.
zaproszenie albo propozycję przewodniczenia?
pan nie przypadkiem jako pierwszy chyba tutaj po tej wystąpieniu prezydenta pan konferencję prasową swoją tutaj ma, no to jest jakiś sygnał, że pan tu robi jakiś taki krok do przodu w kierunku tej komisji, prawda panie ministrze, czy nieprawda?
Sygnał jakiś.
Nie, panie redaktorze.
Nie?
Zostaliśmy upoważnieni przez Suwerenną Polskę, by przedstawić stanowisko Suwerennej Polski do tej ustawy. Była wcześniej Lewica, widziałem, była konferencja Konfederacji, ale oni akurat w tej sprawie się nie chcą za bardzo wypowiadać akurat.
Panie ministrze, dostaje pan propozycję. Mówi pan tak czy nie?
Ale panie redaktor,
Przewodniczący bądź członek komisji. Tak czy nie?
tego typu decyzje należą do kierownictwa. Ja jako osoba, która była rekomendowana na różne stanowiska z ramienia Zjednoczonej Prawicy, podążam za rekomendacjami
Ale to pan osobiście zdecyduje tak czy nie.
Pan Cieplucha, tak czy nie?
środowiska.
No to jest decyzja naszych przełożonych, którzy
To jest
No ale jak
będą
pańska decyzja.
przełożeni zaproponują, no to co pan odpowie, panie ministrze?
dyskutować o tym. No ale to jak zaproponują, to będziemy rozmawiać, to będziemy
Ale szanowni państwo,
Czy jest pan gotowy? Are you ready?
odpowiadać państwu wtedy. To jest gdybanie teraz.
szanowni państwo,
<laughs>
tego typu rozmowy są prowadzone w pierwszej kolejności w gronie współpracowników, liderów i my nie chcemy ani sugerować, ani wyprzedzać żadnych decyzji, a państwo chcą nam to zasugerować.
Ale ekspresowe tempo ma być, ekspresowe tempo, no to może już jesteście przygotowani na to.
Natomiast, panie redaktorze, odpowiadając na pytanie, jestem przekonany, że suwerenna Polska jest w stanie zaproponować kilkanaście osób do tej komisji, ale niestety komisja ma tylko 9 osób, więc będziemy musieli prawdopodobnie skrócić naszą listę ekspertów.
Nie, ja prawdopodobnie, że kilkadziesiąt miał.
Wierzy pan w to, że przepraszam.
A czy pan jako wice...
Wierzy
Czy pan jako...
Tak, tak.
pan w to, że prezydent stanie, przepraszam cię, że prezydent stanie przed Trybunałem Stanu, że Lewica go postawi jeszcze w tej kadencji?
I zobaczcie państwo, jak reaguje opozycja. Krzyczeli, że tworzona jest specjalna ustawa, Lex Tusk, żeby tego Tuska dopaść. Taką atmosferę robią, a prezydent, wszystko się dzieje w oparciu o procedury konstytucyjne. Sejm uchwala ustawę, prezydent podejmuje decyzję, a oni za fakt, że Sejm wykonuje swoje wyłączne kompetencje, że prezydent wykonuje swoje prerogatywy, oni mówią, będzie odpowiadał za wykonywanie swoich prerogatyw konstytucyjnych. Więc sami państwo widzicie dzisiaj, że jakie nastawienie ma opozycja. Oni już wielokrotnie pokazywali, że im prawo do niczego nie jest potrzebne. Jeśli Prawo ma pozwalać na badanie pewnych spraw, które są dla nich niewygodne, no to wtedy prawo się nie liczy, oni będą sami po prostu straszyć de facto. Oni straszą prezydenta, ale na szczęście pan prezydent dzisiaj tej presji nie uległ, co dostrzegamy z uznaniem.
A czy pan jako wiceminister sprawiedliwości, panu na przykład nie kłóci się to, że ta komisja ma z góry narzucony termin pierwszego raportu? Przecież jeszcze nie wiadomo, jakie dokumenty będą do przejrzenia, jakie kwestie będą do analizy. Być może tego czasu będzie więcej. Czy to jednak nie jest problem, że ten termin jest już narzucony i oczywiście przypadek w kontekście tych terminów politycznych wyborów?
Wie pani, trwa wojna na Ukrainie. Nie wiemy, jakie plany dalej ma Rosja i wydaje mi się, że taka komisja ma w związku z tym ekstraordynaryjne obowiązki i jako że będzie miała zaplecze administracyjne w postaci Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, będzie szereg organów państwa, które będzie zobligowanych do prezentowania dokumentów, ta komisja z pewnością będzie w stanie w 3 miesiące przygotować raport z tego, co przez 3 miesiące zrobiła.
To nie będą 3 miesiące. Zanim przewodniczący, zanim skład, no to już będzie koniec czerwca.
Rozumiem troskę TVN-u. Ja wierzę, że będzie wybrany taki skład tej komisji, który temu zadaniu podoła. Jak najbardziej jest to zadanie wykonalne, aczkolwiek pewne jest, pani redaktor, że w takim czasie wszystkich wniosków ta komisja nie zbierze, ale na pewno szereg ciekawych informacji, wniosków już w tym czasie można zbadać i dokonać.
Czy sądy, jeszcze ostatnie pytanie, czy sądy będą współpracować z tą komisją, pana zdaniem?
W składzie komisji.
Przede wszystkim sądy będą miały obowiązek przekazywania materiałów z postępowań do analizy komisji i zarówno komisję reprywatyzacyjna, o której mówiłem, jak i Komisja do Spraw Pedofilii takie uprawnienia posiadają i w przypadku komisji, w której jestem członkiem aktualnie przewodniczę, tego typu problemów we współpracy administracyjnej z sądami, bo to podobnie jest z prokuraturą, nie było. Nie spodziewam się, żeby w tym przypadku również miały takie problemy wystąpić.
Ale sąd na przykład może zarządzić lub nie zarządzić, żeby świadek pojawił się przed komisją. Jeżeli świadek dobrowolnie się nie stawi przed komisją, to sąd rejonowy o tym decyduje. Co w sytuacji, jeżeli sąd uzna, że świadek nie powinien się stawić przed komisją?
Przepisy zostały tak sformułowane, że finalnie decyzję podejmuje sąd o tym, czy doprowadzić taką osobę do komisji, więc wówczas oczywiście będziemy rozmawiać o decyzjach sądu, ale spodziewam się, że komisja będzie dobierała świadków w taki sposób, żeby jasno wynikało, że te osoby mają wiedzę, która będzie przydatna z perspektywy zgromadzonego materiału dowodowego. Bo podam Państwu przykład. Jeśli urzędnik A przygotowuje analizę dla ministra B, minister B przekazuje to osobie C z rządu i te osoby na podstawie tej dokumentacji podejmują decyzję, to zasadnym jest usłyszeć od tych osób, co nimi kierowało, że akurat z takiej rekomendacji skorzystały. A w mediach w ostatnich miesiącach były chociażby informacje przygotowywane dla MSZ-u z czasów, kiedy kierował nim Radosław Sikorski, że polityka poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości lat 2005-2007 była skrajnie antyrosyjska i trzeba rozpocząć politykę prorosyjską. I osoby, które tę analizę trzymały w rękach, które na tej podstawie tych analiz podejmowały decyzje, powinny przedstawić motywacje, które skłoniły te osoby do na przykład skorzystania z tych rekomendacji.
To jeszcze jedno pytanie. Czy dziennikarz pytający o dymisję ministra może być uznany jako osoba, która uległa rosyjskim wpływom?
Nie.
A dlaczego? Skąd pan to wie?
Z tego powodu, że Komisja ma za zadanie wyjaśnienie działania organów państwa i
Plus organizacji społecznych, plus mediów.
jak podejmowano decyzje poszczególne. Oczywiście kwestia dezinformacji winna być badana, ale wydaje mi się, że tyle jest wątków kluczowych, tylko o kilku z nich powiedzieliśmy podczas tej konferencji, że sprowadzanie sprawy do absurdu na starcie mija się z celem. Z tego powodu, że dokładnie to samo doświadczenie, ta sama atmosfera szukania jakichś absurdalnych, kuriozalnych scenariuszy towarzyszyła powołaniu komisji reprywatyzacyjnej. Sami Państwo transmitowaliście posiedzenia tej komisji i dzisiaj z doświadczenia czasu nie ma osoby, która powiedziałaby, że to faktycznie był jakiś Trybunał Ludowy, że nie wyjaśniliśmy ważnych rzeczy, że nie pomogliśmy mieszkańcom Warszawy. Oczywiście zawsze może być to na więcej, mniej, lepiej, ale no tych skrajnych ocen nie ma, a w świetle prawa, bo to jest też taki zarzut pada wobec tej aktualnej ustawy, również podnoszono, że to nie ma praworządności, że to po prostu wywala konstytucję do góry nogami. No również i sądy, z których wyrokami ja sam nierzadko polemizuję. Sąd w tym zakresie uznał, że jak najbardziej tego rodzaju komisja ma prawo działać, ma prawo funkcjonować, a ocena działalności i zgodności z prawem jest dokonywana na podstawie konkretnej decyzji. I przykładowo, jeśli pan zadał mi konkretne pytanie o moją opinię, czy należy badać, jakiś dziennikarz pyta o politykę, o motywację jego decyzji i jest wątek rosyjski, można powiedzieć, w sprawie, która jest dyskutowana, to oczywiście nie i komisja, mam nadzieję, tego typu działań nie będzie podejmować, bo nie po to została powołana, żeby zajmować się takimi sprawami. Są o wiele bardziej doniosłe sprawy w tym krótkim czasie, który również komisja ma czas na sporządzenie pierwszego raportu, którym powinna się zająć.
Jaki panu zdaniem ta komisja będzie miała wpływ na nadchodzącą kampanię wyborczą?
No, panie redaktorze, no w komisji organy państwa działają niezależnie od tego, czy kampania wyborcza jest prowadzona, czy nie.
No ale będzie to medialne bardzo wydarzenie, więc możliwe to, że to będzie jakieś takie też zdominowanie.
Proszę zapytać Donalda Tuska, bo on apelował o powołanie komisji.
Pytam pana.
<laughs> No wie pan co, no wszyscy, można odnieść wrażenie, że aktorzy gry politycznej w trakcie kampanii wyborczej nie ma środowiska politycznego, no może poza Konfederacją, które nie chciałoby o wpływach rosyjskich dyskutować, ponieważ debatę rozpoczął Donald Tusk, nasz obóz podążył, okej, sprawdźmy, zobaczmy to, jak te wpływy rosyjskie wyglądały, no i teraz Platforma chowa głowę w piasek i mówi, że będzie to wykorzystywane do kampanii politycznej. No to nie wiem, co miał na myśli Donald Tusk, proponując badanie tych spraw. Nie wiem. To jakby...
To ja na chwilkę zmienię temat. Pojawił się nowy sondaż dla Rzeczpospolitej, Rzeczpospolita IBRiS. Zrobił sondaż odnośnie Mariusza Błaszczaka i okazuje się, że ponad 50% badanych chce, raczej opowiada się za dymisją pana ministra. Oczywiście chodzi o ostatnią sytuację z rosyjską rakietą w Polsce. No, jak pan to skomentuje?
IBRiS To nie jest ta firma, której pan Wipler kiedyś mówił, że tam nie do końca rzetelnie działa, bo proponuje różne wyniki. Panie redaktorze, ocena działalności premiera Błaszczaka ze strony Suwerennej Polski jest bardzo pozytywna, a mącenie w ważnych sprawach bezpieczeństwa nie przysłuży się temu, by przede wszystkim polska armia rozwijała się wobec gigantycznego zagrożenia, które wywołuje Rosja w naszym regionie. I w związku z powyższym pan premier Błaszczak powinien dalej pełnić swoją funkcję, ponieważ świetnie się wywiązuje z roli ministra obrony narodowej.
Ostatnia rzecz, Rzecznik Praw Dziecka, już robimy ten temat od kilku dni, ale dalej jakby kontynuujemy, bo zapowiedział kontrolę w szkołach, które są przyjazne środowisku LGBT. Dlaczego brakowało Rzecznika Praw Dziecka w sytuacji, kiedy rzeczywiście ta jego pomoc była najbardziej potrzebna, a teraz będzie kontrolował szkoły, które są przyjazne i chcą tolerować środowisko LGBT?
Ale o jakiej sytuacji pan mówi? O jakiej sytuacji pan mówi, że był potrzebny?
No chociażby sytuację z synem pani poseł Pilińskiej.
Panie redaktorze, no, zestawianie tych dwóch spraw uważam za skrajnie nieuczciwe. Natomiast oczywistym jest, że jeśli wokół środowiska LGBT toczą się różne dyskusje na temat tego, <clears throat> jak ta grupa prezentuje swoje postulaty dotyczące wychowywania dzieci, to, że w konkretnych szkołach te postulaty środowiska LGBT odniosły pozytywny skutek, wydaje mi się, że Rzecznik Praw Dziecka ma prawo sprawdzić, w jaki sposób takie stanowisko jest osiągane przez środowisko LGBT w tych szkołach. Ja osobiście z niepokojem przyglądam się, w szczególności w państwach zachodnich, na skalę skutków debaty na przykład o dowolnej zmiany płci, de facto dowolnej zmiany płci, a to jest jeden z elementów postulatów środowiska LGBT. I również jako rodzic chciałbym, żeby placówki edukacyjne, do których uczęszczają moje dzieci, były wolne od propagandy chociażby tego typu. A czy tak jest faktycznie, czy nie w tych konkretnych placówkach, tego nie wiem. Wydaje mi się, że Rzecznik Praw Dziecka też nie wie, skoro chce to sprawdzić. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Panie ministrze.